Dwie rzeczy, które pomagają wprowadzić zmiany, zrobić coś w swoim życiu, a które najbardziej zaskakują ludzi. Nie wiedzieć czemu. <laughs> Cześć, jestem Ania. Zostaw obserwację, a dowiesz się również innych rzeczy. Wracając do tych dwóch rzeczy, które tak bardzo dziwią ludzi, a które trzeba zrobić, żeby wprowadzić zmianę, to jeden. Wiedzieć, czego się chce. Mieć cel, do którego możemy dążyć. A dwa, musisz po prostu ruszyć zadek. I co jest najciekawsze, ten drugi punkt jest przeważnie takim szokiem dla ludzi, żeby coś osiągnąć, coś mieć, coś rozwinąć się, nauczyć się czegoś, żeby wprowadzić jakąkolwiek zmianę, żeby zmienić swoje nawyki, że ludzie muszą cokolwiek zrobić. No wow! Po prostu szok. Trzeba ruszyć zadek po to, żeby właśnie najpierw, nie wiem, zdobyć jakąś wiedzę, potem móc ją albo przekazać, albo użyć, po prostu użyć tej wiedzy. A ludzie są tak zdziwieni, że oni cokolwiek muszą. Każdy chciałby dostać coś, dostać za darmo, żeby się działo. On sobie pomyśli, o, chcę być bogaty. No ale wiecie, od siedzenia to bogactwo nie przyjdzie. Trzeba wiedzieć jak i trzeba po prostu działać. Sukcesywnie, dzień po dniu. Czy to się komuś podoba, czy nie. Tak właśnie to działa. Bez względu na to, jak to nazwiemy. Czy to nazwiemy ciężką pracą, prawem przyciągania, czy to nazwiemy spełnianiem swoich pasji, dążeniem do celu. Tak to właśnie wygląda. Musisz wiedzieć co i jak i działać. Miłego dnia.